Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał Ojciec żyjący, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, nauczając w synagodze w Kafarnaum. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, bardzo dobrą refleksję otrzymujemy dzisiaj dzięki Ewangelii, którą przed chwilą słyszeliśmy. Bo całe życie myślę, że odkrywamy, że Chrystus jest dla nas najlepszym pokarmem, że warto Go spożywać, warto Go poznawać, warto zbliżać się do Niego. Nawet te ostatnie Ewangelie minionych dni o tym mówiły, że warto przyjść do Niego z naszymi słabościami, z naszym grzechem, z naszą historią. Ale warto przede wszystkim odkryć, co to znaczy, że On jest tym jedynym pokarmem. Nie? Jesteśmy w stanie zidentyfikować ten właściwy pokarm. Tylko pewnie może powiedzieć o tym pokarmie ten, kto został nakarmiony, kto nie tylko zewnętrznie dotykał tajemnicy Kościoła, tajemnicy obecności Pana Boga, ale żyje tą obecnością. I to jest takie nieustające zadanie, które jest w każdym z nas. I każdy ma właśnie w tym swoją drogę.
To dzisiaj też odkrywamy w tych dniach teraz. Mówiłem na początku liturgii, że tyle wątków jest liturgicznych i teologicznych na dzień dzisiejszy. Ale najważniejszym wątkiem jest piątek trzeciego tygodnia Wielkiej Nocy. Dlatego na przykład uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski, tak ważna dla nas, która powinna być w niedzielę, nie odbędzie się w niedzielę, tylko jutro. Bo ważny jest wątek paschalny, bo czas wielkanocny najbardziej przekonuje nas o tym, co oznacza, że Jezus jest prawdziwym pokarmem, który nie przemija, który zwyciężył. I pięknie to właśnie odkrywamy dzięki Słowu. Dzisiaj mamy niesamowicie ważny obraz w Kościele nawrócenia świętego Pawła, czyli inaczej mówiąc obraz porywu mistycznego pod Damaszkiem. I to jest właśnie ten moment, kiedy Paweł odkrywa, co jest jego właściwym pokarmem, co jest jego jedynym pokarmem. Przez to każdy z nas odkrywa to, może to odkryć, czy my właściwie karmimy się Jezusem. Czy właściwie w Nim trwamy. W tej Ewangelii dzisiaj Jezus pięknie mówi o sobie. Z tych słów nie tylko dzielimy się w czasie, tymi słowami nie tylko dzielimy się w czasie liturgii, ale na podstawie tych słów zbudowana jest cała teologia Kościoła. Bardzo często Kościół w swoich rozważaniach i w tym potwierdzaniu, jak niepodważalną rolę odegrał Jezus, odnosi się właśnie do tych słów, można powiedzieć słów eucharystycznych. Ale Jezus dzisiaj prezentuje siebie, nie tylko mówi, że chce się z nami spotkać, ale mówi, że jeżeli będziesz chciał, to będziesz żył, bo przyjmiesz ten pokarm, którego ja Tobie udzielam. I widzimy chociażby w świętym Pawle, że każdy w swój sposób to przeżywa.
Nawrócenie Pawła, które było totalnym zaskoczeniem dla wielu, bo zupełnie inny cel był jego drogi do Damaszku, też jest właśnie wytłumaczeniem dzisiejszej Ewangelii i tego czasu wielkanocnego, czasu paschalnego. Na tyle możemy powiedzieć, że Jezus jest naszym pokarmem, ile my sami stajemy się tym pokarmem. Ale jeżeli nie karmimy się właściwie Chrystusem, to trudno też wejść w taką rolę, jaką odegrał święty Paweł czy inny z apostołów. Trwamy w tym czasie Wielkiej Nocy, kiedy codziennie odkrywamy jakąś kolejną kartę z życia pierwszego Kościoła i widzimy, jak w różny sposób oni oddawali ten pokarm, jak w różny sposób oni mówili o sobie, nie? Bo czym jest nawrócenie świętego Pawła? To, co rozważamy, to jest przeżywanie tego, co przeżył sam Paweł, co dotknęło jego serca. To ma też nas uczyć naszego świadectwa, bo nam jest łatwo mówić o Kościele, że jest taki, inny, że ma takie cechy. Ale chodzi o to, żebyśmy przyjmując pokarm Jezusa brali na siebie odpowiedzialność, że musimy mówić o Kościele takim, jaki jest w nas. O sobie mamy mówić, nie tylko o zewnętrznej jakiejś definicji, tylko czy mówimy o Chrystusie jako tym, który jest we mnie, którym ja się nakarmiłem, któremu pozwoliłem w pełni wejść w moje życie. Bo to tak często bywa, że my w różnych narracjach jesteśmy świetni. Dużo jesteśmy w stanie mówić o wielu sprawach, też o Kościele, ale czy mówimy o naszych przeżyciach? Czy mówimy o czymś tylko ogólnie? Nie? Fajne kazanie powiedział biskup, fajna pielgrzymka, fajne rekolekcje, nie? I można tak się dzielić o wielu sprawach. Ale czy my dzielimy się o sobie, o naszym przeżyciu tego pokarmu? My mamy ten pokarm Chrystusa oddać. Ten pokarm nie jest tylko po to, żeby nas samych nakarmić. My musimy ten pokarm oddać światu. Oddać w tej posłudze apostolskiej.
To tak jak w domu, jak się czymś dzielimy, to chcemy, żeby dla najbliższych było jak najlepsze dobro, nie? Czasami matka potrafi sama sobie odjąć po to, żeby tego dobra doświadczyły dzieci. Taka ma być też nasza relacja do Kościoła, do drugiego człowieka. Taki ma być nasz efekt spotkania z Jezusem, tego, że się Nim chcemy karmić. Myślę, że teraz jesteśmy w takim bardzo kluczowym momencie. Coraz więcej się o tym mówi, jak będziemy wracać do rzeczywistości Kościoła, nie? Po tym głodzie epidemii. Czy będziemy przychodzić właśnie karmić się Jezusem, którego na jakiś czas nam zabrali i którego nam brakowało, bo nie wszyscy mogli przyjąć Komunię Świętą w czasie epidemii, czy będziemy tak jak wcześniej przychodzili z obowiązku. Z obowiązku trudna jest ewangelizacja. Trudno dzielić się czymś, jeżeli robimy to, bo musimy, bo wypada. Bóg zaprasza nas do tego, żebyśmy dzielili się sobą, nie? Naszymi przeżyciami, tak jak On to robi. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem. Mówię wam, jak jest. Pochodzę od Ojca, który posłał mnie, żebym nakarmił was sobą. To też dla nas jest ogromna taka motywacja, żeby też zastanowić się, czym my dzielimy się w naszych domach, co my przeżywamy w naszych rozmowach. Czy właśnie dajemy sobie to, co jest najcenniejsze. Tak jak Jezus mówi, ja jestem tym pokarmem, nie? Ja daję ci pokarm z serca, daję ci to, co najważniejsze. Nie tylko daję bliźniemu to, co on by chciał dostać, tylko to, co jest prawdziwym pokarmem, to, co powinien dostać, to, czego powinien doświadczyć. I to się też składa dobrze w ten dzień, nie? Kiedy i patrzymy na serce Jezusa i kiedy na początku maja patrzymy na Maryję, która wiemy, że naprawdę to jej serce było mocno przeżywające to, co dotyczy jej syna. I ono biło jej synem. Prośmy o taką umiejętność dla nas wszystkich wykorzystania tego pokarmu, który dał nam Chrystus. Jesteśmy odpowiedzialni za ten pokarm. Chrystus i Kościół to nie jest punkt z jakiegoś zbiorowego żywienia, że każdy przyszedł, się nakarmił, jednemu smakowało bardziej, drugiemu smakowało mniej. Chrystus jest tym sposobem odpowiedzialnego karmienia. Tą odpowiedzialność przekłada na każdego z nas. I to właśnie widać dzisiaj świetnie w Pawle. Wszyscy w szoku, co się dzieje. Zupełnie co innego miał robić, zupełnie czego innego się od niego spodziewaliśmy, że w Damaszku zrobi porządek z chrześcijanami. Niech ciało Chrystusa, obecność Chrystusa w naszych sercach robi ten porządek, którego On od nas nie tylko pragnie, ale On od nas żąda. Amen.